W promieniu 15 kilometrów, tak. Słucham zamówienia, która ma być? Co? <laughs> Margarita, świetny wybór. A te jakieś dodatki? Dobra, rozumiem, będzie na ostro. No ja wiem, tak za 40 minut, myślę, powinna być, nie? No, proszę bardzo. Margarita, ubieraj się, do klienta jedziesz.
No, chodź, młody, chodź. Ja cię tu życia nauczę, chodź.
Panie starszy.
Co?
Trochę się denerwuję, może byśmy zapalili.
Nie pal, nie pal. 30 lat nie palę. I patrz, jak świetnie wyglądam.
Panie starszy.
Co?
Ale jak ja się stresuję, to mam taki tik.
Jaki tik?
Taki tik.
Jaki tik?
Taki nerwowy.
Pokaż! Pokaż, no, zdenerwuj się! No, zanim się zawieszę, no!
No he! O.
I co to jest to? Powiem ci coś, co cię uspokoi. Uspokój się! Jesteś urzędnikiem Unii Europejskiej i przychodzisz tu na kontrolę. To oni się mają denerwować, rozumiesz?
Panie starszy.
Co?
A czego my właściwie szukamy?
Czego? Nieprawidłowości, uchybień i męskiego kibla, bo mnie ciśnie.
No, no.
O, jest gościu. Pamiętaj, tak jak na szkoleniu. Podchodzisz, mówisz dzień dobry, zamieniasz się w Rottweilera, rozszarpujesz gardło.
No, no.
Bierz go.
No weź spadaj.
Spokojnie, spokojnie, jestem, jestem.
No, no.
Rottweiler, nie Ratler.
Dzień dobry.
O, ty słuchaj, zadzwonię do ciebie później. No, na razie. Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie.
Proszę pana, my wspólnie z kolegą chcielibyśmy właśnie...
No, no, walczysz.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nic się nie stało. Polacy, nic się nie stało.
Czy to jest ośrodek...
No, no, trzymaj, walczysz.
Czy to jest ośrodek szkoleniowo-konferencyjny?
Obudź w sobie bestię.
<laughs> Ale jak ośrodek szkoleniowo? No powiem panu szczerze, tak tego jeszcze nikt nie nazywał. Ale to tu, tak. To tu, my tu się szkolimy dzień i noc.
<laughs> A czy pan jest dyrektorem tego...
No, dalej, dalej.
Pan jest dyrektorem tego ośrodka?
O, dyrektorem, prezesem. Ogólnie spółka z o.o. i moje małpy, tak. Słucham, jakie są potrzeby, jesteśmy bardzo elastyczni, także...
Chcielibyśmy porozmawiać.
O, porozmawiać. Znaczy gaduły takie, tak? A to nie ma sprawy, ja wołam Sandrę. Sandra w gadaniu jest najlepsza, nie ma sprawy. Chociaż widzę, Że i z wami trochę zejdzie. Sandra, mogę cię prosić na chwilkę?
Zdenerwowany jest.
Spokojnie, patrz, jak to robią zawodowcy.
Sandra!
Proszę pana, my chcielibyśmy z panem.
O kurczę, pan starszy mi schlebia. Ale w ogóle co to jest?
Ale co?
Co to jest i gdzie to się nakręca?
Ale że co?
Czego te Chińczyki nie wymyślą?
Ale co?
Zgaduję, stojak na rower. Bo skonam. Sandra, chodź szybko. Brygada LL do ciebie. Ja pierdolę. Chip i Dale cię nawiedził. Chodź szybko.
Panie starszy.
Co?
A ja jestem ten Chip czy Dale? Czy Dale?
Se wybierz.
Sandra, chodź szybko.
Proszę pana.
Tak.
Jesteśmy przedstawicielami kontroli Unii Europejskiej do spraw dotacji. Co pan robi?
Temu dała do miseczki. <laughs> Ja pierdolę, jaki eksponat. Sandra, chodź szybko, bo temu małemu baterie padną. No mówię ci, no. No, no, dawaj, dawaj.
I przyszliśmy na kontrolę tej placówki. No.
Sandra, na razie nie przychodź.
Widziałeś? Widziałeś? Już zmiękła rura.
Witam serdecznie w moich skromnych progach.
Skończ pan z tym słodkim pierdzeniem. Chcielibyśmy się dowiedzieć, co stało się z dotacją na projekt 74 CRW łamane przez BD 320 GI łamane przez 982B łamane przez 2 28.
A co to takie połamane, co?
Proszę pana, z dokumentacji wynika, że do placówki zamówił pan 50 łóżek i tylko dwa
Wy to się naprawdę uzupełniacie, chłopaki.
50 łóżek i tylko dwa krzesła.
Nie wydaje się to panu cokolwiek dziwne?
A przyznaję, trochę to dziwne. Po co mi te krzesła?
No, podejrzane.
Bardzo podejrzane, ja powiem więcej. Ja myślę, że to jest sprawa na osobne śledztwo. Pan sobie to w kraju zapisze. Śledztwo.
Przez dwa E?
Nie.
Przez trzy, przez trzy. Za poważna sprawa.
Cicho, cicho! Cisza! Momencik! Słyszę wyraźnie. Ktoś tam stęka. Kto tam tak stęka?
A, to Danuta.
Kto?
Danuta stęka.
Tak? A ja jestem Marlon Brando.
No dobrze.
No.
Czyli że co?
Czyli że jajco.
Masz wyciągnąć te pstrągi, co je tam znaleźliśmy przed wejściem.
A, o.
I co? Mam cię, leszczu.
Mam cię. No bo my tutaj mieliśmy taki bal przebierańców, nie?
A to jest?
A to jest, no wiadomo. Proszę bardzo. Strój pirata, nie? Proszę bardzo, kapitan Hak. <laughs> Majtek na pokład skóreczny. A się wystraszył. O, papuga na ramię. Chodź pan do orzeszka.
Zaraz cię Arab orzeszka dziobnie.
Ho, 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 ho.
Poproszę faktury z ostatnich 12 miesięcy.
O, panie starszy, no i co pan tak całą zabawę psuje, no? Trochę luzu.
Fakturki z ostatnich 12 miesięcy poproszę.
O to chodzi, właśnie tak powinniście kontrolować. A kapitan Hak odpowie: „Mam, ale nie dam”. Taka zabawa, nie?
Młody, zamykamy lokal, taka zabawa, nie?
Dobra, dobra, droczę się tylko.
Widziałeś? Widziałeś?
No, ale go pan przycisnął.
No, no. Oj, oj, teraz mnie przycisnęło. Ty go tu trochę sam pomagluj. Jak coś takiego znajdziemy, to na glebę, skujemy w kajdany, spałujemy gnoja.
Jestem, jestem szpagatami. No niestety faktur mi się nie udało znaleźć, ale znalazłem to. A co tu wujek ma? No co to jest?
Koperta.
No koperta. Bezpańska. Szuka właściciela. Ojej, ojej, o jak merda, o jak merda.
Proszę pana, zgodnie z artykułem 299 paragraf 1, kto udziela korzyści majątkowej osobie pełniącej funkcję publiczną, podlega karze od 6 miesięcy do 8 lat.
Wystarczyło powiedzieć nie. Po co te nerwy? A zaraz. Gdzie jest ten drugi? Gdzie jest ten człowiek? Kobra? Gdzie on się schował?
Do kibelka poszedł tam.
On tam poszedł do kibelka?
Tam poszedł.
On tam... Jak on mógł tam pójść do kibelka, jak tam kibelka nie ma? Przecież tam jest, no... Ja pierdziu.
Młody, daj zajarać.
Przecież pan nie pali.
Nie ma to jak papieros po udanej kontroli.
Już jesteśmy po kontroli?
Ja, na pewno tak. Proszę pana.
Tak?
Jeszcze nigdy nie widziałem tak dobrze zainwestowanych funduszy unijnych.
O, dziękuję, dziękuję. Wie pan, to nie dla siebie, to dla innych, żeby się żyło lepiej. Człowiek sobie żyły wypruwa, wie pan.
Pan wraca wiarę w ludzi.
Dziękuję, dziękuję.
Już po kontroli. Weź pan to.
Panie starszy?
Co?
A co pan ma na głowie?
Co? To! A, bo ja tam trafiłem na taki bal przebierańców.
A to jest?
Kask czołgisty. Ja oka, ja oka, gram, jak nie słyszycie? No przecież widać.
Czyli co, kontrolujemy?
Co kontrolujemy, młody? Tu wszystko jest w porządku. Wieź mnie do domu.
Panie starszy, ale tu w papierach jest totalny burdel.
Oj, szarik do czołgu.